Bądźcie miłosierni to hasło przewodnie trzydziestej drugiej pieszej pielgrzymki łomżyńskiej na Jasną Górę. Pielgrzymi przed wyruszeniem na pątnicki szlak uczestniczyli we mszy świętej w łomżyńskiej katedrze.
Ja z wami, drodzy pielgrzymi, spotkam się, jeśli Bóg zechce, czwartego sierpnia i później mam to pragnienie, aby jak zawsze z wami przejść ten ostatni etap z Żurawia aż na Jasną Górę. Pamiętam ostatni rok, który był rokiem bardzo słonecznym, wiele słońca, ciepła. Widziałem, kiedy dochodziliście do Mińska Mazowieckiego, jak byliście zmęczeni przed Eucharystią i przed posiłkiem, ale później po tym ponadgodzinnym odpoczynku z nową werwą i siłą ruszyliście do Pani Jasnogórskiej. Drodzy pielgrzymi, do zobaczenia i w Mińsku, ale też do zobaczenia w Żurawiu, kiedy to będziemy razem pielgrzymować na Jasną Górę, aby tam Matce Bożej zanieść nasze prośby i nasze dziękczynienia. Niech Bóg wam towarzyszy w tej pielgrzymiej drodze, ale też przyprowadzi was całych, zdrowych i szczęśliwych z powrotem pod wasz rodzinny dach, do waszego rodzinnego domu. Amen.
Pierwszego sierpnia w diecezji łomżyńskiej na pielgrzymkę wyruszyły także grupy z Ostrołęki i Zambrowa. W kolejnych dniach dołączą pielgrzymi z Ostrowi Mazowieckiej i Wyszkowa. Największą zaletą obecności na pielgrzymim szlaku jest fakt osobistego spotkania z Jezusem.
Ciężko, ale to cierpienie, ten, ten ból to jest nieważne po prostu. Najważniejsze jest to, że idziemy do Częstochowy, do Matki Bożej, żeby zanieść wszystkie prośby, które znajomi, przyjaciele i ludzie nam polecają, więc idzie się z radością, ze śpiewem, jest naprawdę bardzo fajnie, polecam.
Warto i przychodzi taki czas w życiu, że po prostu zostawiamy wszystko i idziemy.
Pierwszy raz przyszedł taki czas właśnie, który
Nie, dziewiąty.
Cała droga jest etapem, który pomaga nam wzrastać i przygotowuje do każdej sytuacji, bo tak jak na, na szlaku pielgrzymki trudno jest określić, co teraz będzie, jaka będzie pogoda, tak samo i w życiu. I myślę, że to takie hartowanie ducha.
powiem, no właśnie.
Dopiero szósty raz idę, ale ten znak niosę no, Nie powiem, że bez jakiegoś tam wzruszenia, bo tam bardzo jestem wdzięczny, że go noszę, no i czuję, że mam taką wielką odpowiedzialność. Dopiero drugi raz go niosę. No myślę, że będę go niósł bardzo godnie.
A będą zmiennicy, czy...
Nie, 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 to raczej tam się niesie do samego końca, na, na czele grupy.
Pielgrzymka to wspaniały czas pełen niezwykłych przygód i doświadczeń, zawierania nowych przyjaźni. To rekolekcje w drodze.
Każdy idzie z jakąś intencją, czy to dziękczynną, czy po jakąś prośbę, ale ja zawsze widzę pielgrzymki jako rekolekcje. I to są <laughs> najdłuższe rekolekcje, bo nasza pielgrzymka trwa prawie dwa tygodnie. Nie w wygodnej ławce, widzimy dzisiaj deszcz jest, no, mimo że jak się idzie cały dzień, te krople deszczu gdzieś się wciskają tam i za koszulę, i, i po łydkach też to ta woda płynie, także nie jest to przyjemne, ale, ale to, to są rekolekcje. Trzeba też się zgodzić z tym, że, że w rekolekcjach potrzebna jest pewna ofiara też i z naszej strony. No, życzę im, żeby do, doszli do, do, do celu ich pielgrzymki, do Matki Bożej, później szczęśliwie wrócili do ich domu.
W Łomży pielgrzymi wyruszyli w strugach padającego deszczu. Pierwszego dnia pątnicy mają do przejścia czterdzieści kilometrów.
Chyba się powoli zaczyna rozpogadzać. Ten deszcz jest taki malutki, słaby. Oczywiście wszystkich, którzy nas yy, żegnają, my też się żegnamy, ale i oczywiście zapraszamy, żebyście z nami poszli, kochani, odprowadzili nas jak najdalej, najlepiej na Jasną Górę, aż do Częstochowy. Jesteśmy Wam wdzięczni za Waszą obecność. Jeżeli komuś pogoda nie odpowiada i postanowił się zawrócić, dopiero dziesiątego dnia pozwala tego przewodnik grupy. Wcześniej nie może. I oczywiście oczywiście zachęta dla tych, którzy nas żegnają, a w sposób szczególny dla Matki Bożej Miłości, aby otaczała nas swoją przepiękną opieką.
No dobra.